Wow, to wata cukrowa od Huby Buby. A ja mam niebieskie cake popsy. Fuj, a ja mam cytrynę. Poważnie. Nie martw się, Julie. Następnym razem na pewno ci się poszczęści. A mogę ja zacząć? Chcę szybciej spróbować tej waty cukrowej. I już wymyśliłam, jak to zrobię. Pozbywam się opakowań i układam watę jedną na drugiej. Wyszła mi obłędna kanapka. Mmm, ale słodkie. Chcę zjeść całą watę, calusieńką. Też chciałabym spróbować. Ja też bym nie odmówił.
Let's go!
Wata cukrowa zamieniła się w gumę. Niesamowite. I jaki wielki balon. Patrzcie, jak super. Można nawet nim pograć. O, też chciałbym pograć. Phoebe, podaj. Aj, przepraszam, Julie, to wina Majka. Mike nie złapał, a ja złapałam. Więcej tak nie rób. Za karę wyrzucam balona. Mike, twoja kolej. O, masz rację, Julie. Dobra, spróbujmy moich cake pops. Są takie apetyczne. Mmm, jakie pyszne. Chcę jeszcze kilka, ale muszę wymyślić, jak je zjeść. O właśnie, usunę wszystkie patyczki i wsadzę je w całości do buzi. Tak, na pewno mi się uda. Mmm, jestem zachwycony. Julie, teraz twoja kolej. Okej, ale ja wcale nie chcę próbować tej cytryny. Ona będzie strasznie kwaśna. Dobra, nic się nie da zrobić, trzeba spróbować. Wow, jest taka miękka. To nie jest zwykła cytryna, a słodka, ale fart. Tak, o to zjem z przyjemnością. Mmm, ekstra. Moi drodzy, to było super, tak się cieszę. Różowe pianki. A ja mam niebieskie żelkowe misie.
Yummy.
A ja mam butelkę żółtej fanty. Super. Niech Phoebe zacznie jako pierwsza. Z przyjemnością. Tak, spróbujmy. Och, jakie słodkie i miękkie pianki. I jakie smaczne. Chcę więcej. Ale najpierw nabiję miękkie różowe pianki na szpikulec. A następnie, już się domyślacie, co będę robić. Dokładnie, usmażę je. Będą jeszcze smaczniejsze. Widzieliście, co potrafię? Tak, nieźle. O nie, Phoebe, uważaj na ogień! O nie, nie przypilnowałam i moje pianki się spaliły. Porażka! Wszystko się roztopiło. Dobra, spróbuję chociaż tak.
Mmm, takie też są bardzo dobre. Nawet wolę takie. Wszystko z nią w porządku, dziwnie się zachowuje. Dalej, Mike, próbuj swoich. Okej, żelowe misie na pewno będą bardzo dobre. Patrzcie, jakie są słodkie. Można się nimi nawet pobawić. Eee, tak, tak, zaraz będę jadł. O, mam pomysł. Ustawię żelkowe misie na stole i zjem je bez użycia rąk. O tak.
Nice.
Mniam. Julie, twoja kolej. Dobra, spróbujmy mojej fanty. Wow, to niezwykła fanta, a galaretka. Super. Pachnie bardzo apetycznie. A smakuje niesamowicie. Patrzcie, jak się śmiesznie trzęsie ta butelka z galaretki. Ojej. Uwaga! Nie! Auć! Phoebe jest teraz poza zasięgiem. Oddzwonię później. Głupio wyszło. Chcesz spróbować? Wow, to rock candy! A ja mam banany z pianki. Fajnie. A ja dostałam różową babeczkę. Moi drodzy, próbujmy szybciej.
No.
Ej, stop, Phoebe. Ja będę pierwsza próbować. Piankowe banany są świetne. Spróbujmy jednego. O tak, jaki delikatny. A w środku jest pyszne czekoladowe nadzienie. Oj, co się ze mną dzieje? Nie mam pojęcia. Phoebe, widziałaś? No dobra, spróbujmy jeszcze. No nieźle. Julie zamieniła się w małpę. Tak, tak widocznie jest. Ona je banany tak łapczywie. Julie!
Hey.
Julie, wszystko w porządku? Nie, nie gryź nas! U, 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 to było takie pyszne.
Nice.
Mm, brr. Co się ze mną stało? Dlaczego siedzę na stole? Julie, zejdź ze stołu. Tak, oczywiście. Przepraszam, nic nie pamiętam. Mike, twoja kolej. No dobra, spróbujmy moich lizaków. Powinny być bardzo smaczne. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne.
Hmm.
Dziewczyny, zaraz wam pokażę, jak mogę zjeść wszystkie moje lizaki naraz. Patrzcie. Um, gotowe. Teraz kolej na Phoebe. Dobrze, ta różowa babeczka jest nie tylko ładna, ale i wyjątkowo pyszna. Najpierw spróbuję kremu. Mmm, jaki delikatny. Julie, też chciałabyś spróbować. To poprośmy. Phoebe, podzielisz się?
No.
Pewnie, że nie. Zjem wszystko sama. Ole skąpiradło. Dobra, nie chcesz się dzielić z przyjaciółmi, to zanurzymy cię w kremie.
A masz za swoje. Super, daliśmy Phoebe nauczkę. Przybij piątkę. O nie, moja babeczka jest zniszczona, a ja jestem cała w różowym kremie. O właśnie, mogę zlizać resztki z twarzy. Bardzo dobre. I z talerza też mogę zjeść. Ale z Phoebe świnka. A co robi ten przycisk? A ja mam niebieskiego pączka, ale się cieszę. A ja mam kurze jajka, serio.
Okay.
Moi drodzy, co zrobimy? Skoro nikt nie chce być pierwszy, to ja zacznę. Julie, widzę cię przez dziurkę, ale śmiesznie. Mogę też zakręcić pączkiem na palcu. Nieźle. Spróbujmy. Mmm, jest pyszny. Dziewczyny, ten pączek był rewelacyjny. Julie, twoja kolej. No dobra, niech będzie, spróbujmy. Najpierw trzeba rozbić jajko. Rozbiję je prosto do buzi. Fuj, to obrzydliwe. Zgadzam się, surowe jajko jest niedobre. Ech, wybaczcie, moi drodzy, ale nie zjem więcej. Ale musisz zjeść te wszystkie jajka, Julie. Okej, właśnie, dobry pomysł, Mike. Zrobię koktajl jajeczny. W takiej formie może to będzie jadalne. Wbijamy wszystkie jajka do blendera. Ej, możesz ostrożniej.
Hmm.
Przepraszam, Mike. Więc tak, wbijamy do blendera ostatnie jajko, a potem wszystko miksujemy. O, coś mi mówi, że to nadal nie będzie dobre. Pozostaje tylko przelać to do ładnej szklanki. Fuj, wygląda nieapetycznie. Czekaj, weź rurkę. Nie, nie, Julie, nie zrobię tego. Ech, dobra, spróbujmy. O nie, nie mogę. Zaraz wymiotuję. Ani kropli surowego jajka więcej, to okropne. Phoebe, teraz ty. Tak, nawet nie mogę sobie wyobrazić, co mnie czeka. I co to? Dzień dobry, co mi pan przyniósł?
Hmm. Okay.
Czy w środku jest coś fajnego? Tak.
Oh my.
Wow, czy to dla mnie? O, czy możemy... Oj, najwyraźniej nam nie wolno. Okej. Ale tu wszystko jest zagadkowe. W porządku. Czas spróbować tych fajnych cukierków. Mmm, to jest pyszne. Oj, o nie! Ludzie, to jest takie kwaśne! Phoebe stała się mutantem! O!
Wow, dostałam sos serowy i frytki w kształcie uśmiechniętych buziek. Super! A ja mam pikantny takis. Naprawdę nieźle. A ja mam żelkowy popit. Jest taki słodki w kształcie serca. Dobra, zrobię wyliczankę, kto będzie pierwszy. I pierwsza będę ja. Mmm, to będzie pyszne.
Oh.
Tak, spróbujmy się pobawić. Ojej, lepiej spróbuję zjeść. Tak ładnie pachnie. Mmm, kochani, to niesamowicie dobry popit.
Oh yeah.
Mniam, mniam.
Mm.
Bardzo mi smakuje.
Oh my God. Awesome!
Tak, teraz moja kolej. Będę próbować frytki i buźki. Zobaczcie, jakie są słodkie. A ta buźka kogoś całuje. Ta buźka jest fajowa. Tak, układamy wszystkie buźki jedna na drugiej. I mamy taką apetyczną górkę, którą polejemy sosem serowym. Mmm, zapach jest nieziemski. I smakuje rewelacyjnie.
Mm.
Ekstra. Julie, pospiesz się, ja też chcę zdążyć spróbować.
Okay.
Dobrze, daj mi kilka sekund. Już, możesz zaczynać. Ura, już zdążyłem zgłodnieć. Chcę jak najszybciej spróbować tych świetnych chipsów. Są takie niebieskie i takie, o, gorące. Podoba mi się to.
Awesome!
Fajne. Wow, Mike, zjadłeś wszystkie pikantne chipsy. Dokładnie tak. Ojej, dlaczego wszystko w moich ustach płonie? Nie, to jest bardzo pikantne. To powinno pomóc. Julie, razem. Dmuchamy. O, jest coraz lepiej. To wspaniałe uczucie. Dziękuję wam bardzo, dziewczyny. O, chipsów nie będę już jadł. Cześć, dziewczyny. Zobaczmy, co tam macie pod kloszami. Wow, Julie ma niebieską hubba bubę. A co ma Britney? O nie, to okropny, ohydny karaluch w lizaku. Coś takiego. Co za koszmar! Stój, Britney. Nie możesz uciec z challenge'u. Pospiesz się i spróbuj. A karaluch jest żywy. Będzie żył w moim żołądku. Tak się boję. Spróbuję troszkę polizać. Wow, nieźle. Ten lizak jest naprawdę dobry. Fajny, podoba mi się. Dobra, spróbujmy, jak smakuje moja guma. Niebieska guma nie może być niedobra. Tego jestem pewna. Jaka ona śmieszna. Rozwinę całą gumę i będę żuć do samego końca.
Mmm, jaki pyszny lizak. Oj, ja co, całego zjadłam? O matko, teraz mam na języku ogromnego karalucha. Kysz, idź stąd. Oj, upadł na gumę Julie. A teraz pora nadmuchać wielkiego balona. Ale fajny, Britney, patrz. Oj, ten karaluch. O, Julie, karaluch jest teraz w twoim balonie. Musisz się go pozbyć. No już, strzelaj balonem, strzelaj! Strzelam. O nie, teraz masz go na nosie. A, zdejmijcie go, zdejmijcie go. Co za ohyda. Nie dość, że karaluch, to jeszcze jestem cała w gumie. Fuj. Hmm, dziwne, a gdzie Julie? No dobra, zdejmę klosz bez niej. Jestem, zdejmujemy. Wow, szminka i brokat. Wszystko jest różowe. Wow, a ja mam żelkowe oczy i posypkę. Jakie śmieszne. Która z nas będzie pierwsza? Mogę ja? Do dzieła. Wow, ten błyszczyk do ust z Barbie wygląda tak uroczo. Chcę go jak najszybciej wypróbować. Mmm, jest naprawdę pyszny. Ciekawe, jak będzie wyglądał na ustach. Fantastycznie. Teraz mogę słać wszystkim słodkie buziaki. Julie, ten buziak jest specjalnie dla ciebie.
Oh.
Dobra, a teraz chcę spróbować słodkiej posypki. Ale najpierw można się trochę pobawić. Ale fajne. Otwieramy słoiczek, wsypujemy całą zawartość na talerz. Wow, jak ładnie i jak błyszczy. O, zaraz sobie zrobię świetny makijaż. Zanurzamy usta i voilà. Julie, zobacz, jakie mam słodkie usta. Wow, bardzo ładnie. A teraz mogę wszystko zjeść. Mmm, jakie to słodkie. Mniam, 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 mniam. Bardzo mi się podoba. Julie, a ty co? Zamyśliłaś się? Szybciej próbuj swoich smakołyków. Zaraz spróbuję. Jak ci się podobają moje nowe oczy? Bardzo śmieszne. A teraz wysypię zawartość tego słoiczka na talerz. Wow, jaka piękna niebieska posypka. Gotowe? A teraz chcę w niej zanurzyć żelkowe oczy. Wow, jakie to apetyczne. Próbujemy. Chociaż nie, zacznę od tego. O tak, jakie to pyszne. Jaki pyszny jagodowy żel w środku tych żelkowych oczu. Oj, faktycznie to bardzo apetyczne. A teraz mogę wypić płynnego cukierka z tych słomek.
Ale pyszne. Przybij piątkę, kochana, lecimy dalej.
Hmm.
Co masz pod kloszem? Zdejmuj. Zobaczmy. Wow, mam mentosy. I to jakie wielkie.
Oh.
Chcę je jak najszybciej spróbować. Uwaga, patrz, zaraz złapię. O, gotowe. Mmm, mentosy są takie dobre.
Oh.
Britney, a ty co masz pod kloszem? Wow, wow, ale super.
Oh my.
Julie, to czapka z kolą. Fajne, co nie? To różowa kola.
Oh.
Nigdy jeszcze takiej nie próbowałam. Ale jestem pewna, że będzie przepyszna. Stawiamy to tutaj. Teraz otwieramy puszki, wkładamy słomki, zakładamy na głowę i można próbować. Wow, ale super! Bardzo mi się podoba. Patrz, Julie, naprawdę jest różowa. Ekstra. A mogę spróbować? Julie, wybacz, jesteś moją przyjaciółką, ale całą kolę wypiję sama. Serio? A ja mam pomysł, jak zrobić pranka tej skąpiradle. Wrzucę kilka mentosów do jej coli i zaraz się zacznie. Tylko nie mówcie jej, kto to zrobił. Oj, a dlaczego kola tak mocno bulgocze? O nie, nie mogę dłużej tego trzymać. Przepraszam, Julie, ale nie mogłam już wytrzymać. Ale ty i tak chciałaś spróbować coli. Mogę otworzyć pierwsza. Świetnie. Wow, to cukierki Juicy Drop. Ale super. Pozbywamy się papierków i próbujemy. Wow, jakie słodkie. Po prostu pyszne. Super. Faktycznie różowe jedzenie jest najlepsze.
Oh.
A teraz zobaczmy, co jest w tym długopisie. Wow, to żel. I jak smakuje. Oj, jest taki kwaśny. No niezły. Muszę spróbować tego żelu z bardzo słodkimi cukierkami. Zdmuchujemy wszystkie papierki i robimy sobie torcik z cukierków i kwaśnego żelu. Tak, to będzie niesamowicie pyszne. Między warstwami mogę rysować różne figurki. Fajnie, prawda? Tak, i ostatnia warstwa. Wow, wyszło tak apetycznie i pięknie. Mmm, a w smaku to jest niesamowite. I trochę kwaśne, ale mi się podoba. Julie, a co tam u ciebie? Zaraz się dowiemy. O, to żelka Nerds. Ale super. Wyciągamy ją z opakowania.
Wow, jaka ładna. I patrz, jak się śmiesznie trzęsie. A teraz oceńmy jej smak. Julie jest takim smakiem, że nie mogę nie dać jej spróbować mojego kwaśnego żelu. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Up. Gotowe. A teraz popatrzmy na jej twarz. Ej, dlaczego zrobiła się taka kwaśna? Britney, to ty zrobiłaś. Twoje całe usta zrobiły się niebieskie. Super. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam mam. Wow, niebieska toaleta i chupa chups? Ciekawe. Spróbujmy najpierw chupa chupsa. Tak, jest pyszny.
Yummy.
A co jest w środku toalety? Wow, niebieski proszek. A to znaczy, że trzeba w nim zanurzyć naszego chupa chupsa. Mmm, naprawdę fajne. Podoba mi się. Britney, a ty czemu tak patrzysz? Chupa chups. Jesteś nim normalnie zahipnotyzowana. Ale jak mi się chce go polizać. Nie ma mowy. Będziesz jadła swoje smakołyki. Ech, a taką miałam ochotę. Dobra, zobaczmy. Wow, ale mam szczęście. Mam pierścionek z lizakiem. To nawet lepsze niż chupa chups. Zaraz założę go na palec i spróbuję. Mmm, jaki pyszny.
Mmm, yummy.
A teraz chcę spróbować żelu. Też wygląda świetnie. Wycisnę trochę różowego żelu na pierścionek. I próbujemy.
Oh, wow!
Oj, a ten żel jest kwaśny. Ale mi się podoba. W połączeniu ze słodkim lizakiem jest super. Nadszedł czas na nowy smakołyk. Zobaczymy. Wow, to jadalny papier i słodki żel. Super, spróbujmy. Julie, zaczynaj. Och, z przyjemnością. Wow, żel jest taki ładny. O tak, zdecydowanie dam temu smakołykowi lajka. To jest pyszne. To muszę spróbować swojego. Wow, ale super. Mam o smaku truskawkowym. Chcę więcej. O, mamy jeszcze jadalny papier. Wiem, co można zrobić. Narysuję żelem na papierze rysunek. Myślę, że wyszła super buźka. A teraz spróbujmy. Mmm, jakie ciekawe połączenie smaków. Podoba mi się. A co ja mam zrobić z papierem? O, mam pomysł. Chwilka. Zaraz zrobię samolocik.
Patrz, jaki fajny wyszedł. Zrobię jeszcze jednego. Tak fajnie wszystkie latają. Julie, łap! Łap! O nie, skończył mi się papier. A nawet nie spróbowałam. O, Julie, a może... Poczekaj, zaraz wszystko będzie jasne. Zagrajmy w kółko i krzyżyk naszym żelem. Kto wygra, ten zjada cały jadalny papier. I jak? Świetny pomysł. Zgadzam się. No to twój ruch. Trzymaj się, masz poważnego przeciwnika. Postawię kółko o tutaj, a teraz tutaj. I tak, wygrałam. Teraz mogę to wszystko zjeść. Gratuluję zwycięstwa. Dobra, jestem gotowa do degustacji. O, pyszne, spróbuj. A nasze żele świetnie do siebie pasują. Kto pierwszy zdejmie teraz klosz? Ja, nie ja. No dobra, Julie, czekamy. Wow, to sok i żelkowy kieliszek. Trzeba tego jak najszybciej spróbować. Tak, zacznę od soku. Mmm, jaki przyjemny jagodowy smak. Podoba mi się. O, a wiesz co, Britney? Teraz pokażę ci coś naprawdę fajnego. Mam jadalny kieliszek. Mogę wlać do niego sok i spróbować. Mmm, wspaniałe. Ej, Britney, stój, teraz twoja kolej. Zdejmuj klosz. Właśnie, masz rację. Och, ja też mam żelkowy kieliszek i strzelający proszek. Trzeba otworzyć opakowanie i wsypać wszystko do kieliszka. Mmm, jak pysznie pachnie. Wsypałam proszek, ale potrzebuję teraz trochę wody. Sok Julie świetnie pasuje. Ej, chcesz ukraść mój sok? Bardzo go potrzebuję. No dobra, zabieraj. O, wielkie dzięki. Możesz wlać tutaj. Wow, to naprawdę fajne. No, po prostu fantastyczne. O, Britney, a mogę wziąć trochę strzelającego proszku? Proszę. Pewnie, kochana, jak najbardziej. Wow, jak fajnie się pieni. To co, wznieśmy toast. Za nas. Za nas. Ale pyszne. A najlepsze jest to, że kieliszek też można zjeść. O tak, Britney, to jest fantastyczne. Zgadzam się, Julie, mi też się podoba.